Miłosz Kłeczek, dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie. Po krótkiej świątecznej przerwie czas wrócić do rozmów politycznych. Czasu niedużo, także nie będę długich wstępów prezentował, tylko zaprezentuję gości. A mój głos to wynik tego, że cały czas nucę głośno piosenki, które już na Sylwestrze Telewizji Republika na Lubelszczyźnie się pojawią i ten głos trochę opadł. <laughs> Zbigniew Kuźmiuk, Prawo i Sprawiedliwość, witam.
Dobry wieczór.
Joanna Senyszyn, Lewica Demokratyczna, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, porozmawiajmy o świętach. Jak Państwu upłynęły te święta, ale pod znakiem cenowym. Z punktu widzenia właśnie tego, ile pieniędzy wydaliśmy, żeby zorganizować święta Bożego Narodzenia. Może zacznijmy od pani poseł Joanny Senyszyn. Czy nie ma pani wrażenia, że te święta były wyjątkowo drogie?
Znaczy, dla mnie akurat były takie jak zwykle, dlatego że ja głównie wydawałam na prezenty pieniądze, ponieważ zawsze do mnie, ja urządzam już Wigilię Wigilii tradycyjnie od kilkudziesięciu lat, ponieważ w czasie Wigilii to wszyscy są rodzinnie zajęci, w związku z tym przyjaciół zapraszam zawsze 23. I każdy przynosi jakieś spécialité de la maison, czyli najlepszą potrawę, jaką robi. Dzięki temu ta Wigilia Wigilii jest przepyszna. Na Wigilię z kolei chodzę do moich przyjaciół też tradycyjnie. Pierwszy dzień świąt też spędzamy jakoś wspólnie i właściwie zawsze się okazuje, że jest za dużo jedzenia. Natomiast jeżeli chodzi rzeczywiście o te koszty, no to czytałam, bo to bardzo interesujące, że Polacy postanowili wydać mniej więcej tyle samo w tym roku na święta, co w ubiegłym. No ale ponieważ ceny wzrosły, to automatycznie te święta były nieco skromniejsze. Natomiast to, co bardzo mnie zmartwiło, że 25% Polaków zaciągnęło pożyczki albo u rodziny, w banku lub w parabanku na urządzenie świąt. I w związku z tym będą je spłacać. No, niektórzy mówią, że przez miesiąc, dwa im się pogorszy, a niektórzy, że pół roku albo nawet dłużej. I to jest bardzo smutna wiadomość, dlatego że już w tej chwili 2 miliony Polaków jest zadłużonych na 43 miliardy złotych. Oni są już w Krajowym Rejestrze Dłużników, bo 2 miliardy nie spłaca tych swoich pożyczek. Także tutaj właściwie coraz więcej Polaków uważa, że nie będzie specjalnie tak wystawnych świąt robić, no właśnie ze względu na tą sytuację finansową.
No właśnie, czyli jest źle. Pani poseł mówi, że robicie taką formę zrzutkową, czyli każdy coś przynosi W związku z tym ten ciężar kosztów i ciężar finansowy nie spada wyłącznie na organizatora Wigilii Bożego Narodzenia, tylko każdy przynosi coś we własnym zakresie. Może to jest dobre wyjście w sytuacji, kiedy rządzi dzisiaj Lewica, Platforma, PSL, Szymon Hołownia, żeby właśnie w ten sposób się organizować. Te dane, o których mówi pani profesor, są zatrważające. Co czwarty Polak zaciąga pożyczkę, chwilówkę, żeby związać koniec z końcem w grudniu. Co trzeci Polak twierdzi, że te święta były drastycznie drogie, kuriozalnie drogie i budżety domowe tego nie wytrzymują. Co trzeci Polak, a prawie 20 Polaków i pani poseł jest prawie 20% Polaków, pani poseł jest akurat jednym z tych, no jest pani w uprzywilejowanej pozycji, ale była pani europosłanką, to pani na pewno kilka dobrych baniek zarobiła i może pani sobie pozwolić na prezenty.
20%.
<laughs> Pan poseł Kuźmiuk się śmieje, bo też był europosłem.
No, statystycznie
Tak, to.
Ale jeszcze dokończę.
Polak wydał 500 złotych na święta, z tego połowę na prezenty.
Szanowni Państwo, prawie 20, no nie statystyczny Polak, bo niestety zbliżamy się do takiej statystyki, że prawie 20% Polaków w tym roku zrezygnowało z zakupu prezentów.
Panie redaktorze, no, dwa zdania o moich świętach rodzinne z dziećmi, wnukami i moją 92-letnią mamą, więc dla mnie to były święta wyjątkowe, bo rzadko mamy okazję się spotykać. Piękne oczywiście, rodzinne. Pogoda była nie najgorsza, więc można powiedzieć, że udane, ale rozumiem, że nie o tym rozmawiamy, tylko rozmawiamy
O tym rozmawialiśmy wczoraj i przedwczoraj.
właśnie o kosztach tych świąt, więc one rzeczywiście, no, nie ulega wątpliwości, że te święta były znacznie droższe niż w roku ubiegłym, a to jest konsekwencja no, tych decyzji administracyjnych obecnego rządu, powrotu do 5% stawki VAT na żywność, no i podwyżek cen energii, gazu, ciepła systemowego, a ponieważ energia no, jest składnikiem kosztów w zasadzie wszystkiego, więc no, mamy nasilające się procesy inflacyjne, no a to w oczywisty sposób wpływa na kieszenie konsumentów.
<laughs> Dzisiaj chcę już rozmawiać o tym.
Rzeczywiście bardzo niepokojące jest to zjawisko tych pożyczek, szczególnie chwilówek, bo mimo ograniczeń, które wprowadził nasz rząd, jeżeli chodzi o oprocentowanie tych pożyczek, to w dalszym ciągu ono jest na bardzo wysokim poziomie i ktoś tam, bo taka przeciętna ta chwilówka, tak jak wynika ze statystyki, to około 700 zł, ale bardzo często jest tak, że po, nie wiem, po miesiącu czy dwóch trzeba zwrócić w zasadzie podwojoną kwotę, bo tu chodzi nie tylko o oprocentowanie, ale to dodatkowe koszty, a mimo tego ludzie się decydują na takie podwyżki.
A wie pan i wiedzą Państwo, na czym polega spirala zadłużenia?
Ci ludzie właśnie biorą tę chwilówkę, mówią spłacę w styczniu. W styczniu okazuje się, że wypadł jakiś nieprzewidywany wydatek i nie mogą spłacić, odsetki rosną, ale termin jest nieubłagany i biorą kolejną chwilówkę, żeby spłacić tę
Tak, nie ma z czego. To prawda?
Chwilówkę na spłatę chwilówki.
pierwszą chwilówkę i w ten sposób ludzie wpadają w spiralę zadłużenia. I niestety przez 8 lat rządów PiSu udało się to wyeliminować. Kiedy wraca do rządów lewica, teoretycznie lewica, która no, powinna działać bardzo prosocjalnie, widzimy, że znowu ludzie wpadają w spiralę zadłużenia. Jak pani to wytłumaczy? I czy nie uważa pani, że Wigilia Bożego Narodzenia, święta tegoroczne to jest pierwszy etap, który może być takim negatywnym czynnikiem skutkującym mniejszym poparciem dla kandydata obozu rządzącego dzisiaj w wyborach prezydenckich? Bo to gospodarka przede wszystkim i finanse zdecydują, na kogo Polacy oddadzą głos w maju przyszłego roku.
Znaczy myślę, że w dużym stopniu to będzie zależało także od frekwencji. Jeżeli utrzyma się tak duża frekwencja, a nie sądzę, żeby się utrzymała, jak to było jesienią 2023 roku, no to wówczas kandydat Trzaskowski nie powinien mieć kłopotu z wygraniem wyborów. Jeżeli ta frekwencja będzie mniejsza, no może być różnie.
<clears throat>
Ostatnie badania mówią, że jednak Trzaskowski utrzymuje się na czele tych rankingów i jego pozycja wygląda na niezagrożoną. Ale oczywiście to, co się dzieje w kieszeniach Polaków,
A które rankingi tak mówią, pani poseł? Które rankingi?
będzie wpływało na ocenę również kandydatów, dlatego że no nie czarujmy się, to będzie naprawdę walka między Platformą i PiS-em, przynajmniej w pierwszej turze, a w drugiej turze między koalicją rządzącą a PiS-em i Konfederacją. I tutaj tak będą się te rozkładać głosy, a więc tutaj tak naprawdę tylko ci dwaj kandydaci mają realne szanse powalczyć, a reszta to właściwie już tych szans moim zdaniem nie ma.
No tak, tylko finanse zdecydują, ale ja się nie zgodzę, że pani mówi o rankingach. Nie może pani wskazać źródła czy przykładu takiego rankingu, jaka firma go realizowała, bo rozumiem, że o sondaże chodzi, a nie o rankingi. To bardziej adekwatna.
To znaczy również o rankingi zaufania, także tutaj no,
No ale kto jest autorem?
ja w tej chwili takie, które się czyta powszechnie na Onecie, wszędzie.
No. No to ja pani powiem, jeden taki, który mówi, że Trzaskowskiemu dobrze idzie, to jest rządowy CBOS. Pozostałe <laughs> pokazują, że trend jest w odwrocie, Nawrocki zyskuje, Trzaskowski traci. Co więcej, Trzaskowski ma tak słaby sztab.
No ostatnio podobno obaj stracili, także to jest bardzo różnie.
Zbigniew Kuźmiuk. Zbigniew Kuźmiuk.
No.
Trzaskowski ma tak słaby sztab, szanowni państwo, że nie wychodzi z żadnymi inicjatywami, kradnie pomysły Nawrockiemu lub próbuje ewentualnie obśmiać pomysły Nawrockiego, ale nie ma swoich pomysłów.
To prawda, panie redaktorze, no nie ulega wątpliwości, że no do rozstrzygnięcia wyborczego do maja mamy jeszcze 5 miesięcy, więc ta kampania dopiero po oficjalnym ogłoszeniu będzie się rozkręcać. I Trzaskowski, no, jako reprezentant, główny reprezentant środowiska obozu rządowego, będzie musiał się tłumaczyć z tych ponadrocznych już rządów Platformy i koalicjantów, a skutki tych rządów ludzie czują w swoich kieszeniach, w tym sensie, że jest ich coraz mniej stać na nabywanie różnego rodzaju towarów i usług.
No to co musiałby zrobić Trzaskowski? W mojej ocenie powinien teraz tak, przede wszystkim wziąć bezpłatny urlop w ratuszu i skupić się tylko na kampanii, a nie na zarządzaniu Warszawą. Powinien wystąpić z Platformy Obywatelskiej, zrezygnować z funkcji wiceprzewodniczącego zastępcy Tuska i powiedzieć, że jest naprawdę bezpartyjny i apolityczny i że on nie odpowiada za złą politykę rządu. Wtedy miałby szansę.
To prawda, ale pani tego najprawdopodobniej nie zrobi.
Ale nie zrobi tego, tak?
Jest wiceprzewodniczącym tej partii i odpowiada absolutnie za wszystkie decyzje tego rządu. Więc to będzie główny przedmiot kampanii wyborczej. Czy w czasie rządów Platformy i koalicjantów sytuacja materialna Polaków w większości poprawiła się, czy też się pogorszyła? A po tym roku no, możemy wyraźnie powiedzieć, że ta sytuacja z miesiąca na miesiąc jest coraz gorsza. Panie redaktorze, no, ta koalicja zrobiła wszystko, żeby nie tworzyć fundamentalnych przeszkód dla kandydata swojego ugrupowania, głównie Trzaskowskiego. No, przyjęła budżet zupełnie absurdalny. Proszę sobie wyobrazić, że te 290 miliardów deficytu budżetu państwa to jest mniej więcej tyle, ile wynosiły dochody budżetu państwa, całe dochody w 2015 roku. Teraz po tych kilkunastu latach kładzie się na stół budżet z deficytem, który jest w wysokości, jeszcze raz powtórzę, dochodów budżetowych w 2015 roku.
To kiedy poznamy prawdziwy budżet, który będzie zakładał między innymi pewnie, najprawdopodobniej, cięcia takich programów jak 800+.
No, dla mnie nie ulega wątpliwości, że to stoi za progiem, to znaczy teraz ta koalicja nie robi takich ruchów tylko dlatego, że trzeba by było to zrobić ustawami, zlikwidować program 800+, czy 13, czy 14 emeryturę. I oczywiście ta koalicja ma większość w Sejmie i w Senacie, żeby tego rodzaju rozwiązania przeprowadzić, no ale wiadomo, że zawetuje je prezydent. W związku z tym tego się nie proponuje. Oczywiście koalicjanci liczą, że jeżeli wygra ich kandydat, to błyskawicznie znowelizują budżet, urealnią go do deficytu rozsądnego, że tak się wyrażę. A w jaki sposób można to zrobić, jeżeli nie pilnuje się dochodów? No poprzez likwidację dużej części tych programów społecznych.
Ale trzeba mieć prezydenta.
Trzeba mieć prezydenta. I mówiąc szczerze, panie redaktorze, koalicja specjalnie się z tym nie kryje. No to stwierdzenie domkniemy system, to jest nie tylko domknięcie systemu w sensie prawnym, Ale także przeprowadzenie rzeczy niepopularnych, na które teraz nie godzi się prezydent Duda.
A na niekorzyść Trzaskowskiego działają tacy kandydaci jak pan Hołownia i pani Magdalena Biejat. Podobno Donald Tusk próbuje wymusić na panu Czarzastym, żeby ten usunął kandydaturę Magdaleny Biejat, żeby nie odbierała wyborców Rafałowi Trzaskowskiemu i pojawił się szantaż. Jeżeli Czarzasty tego nie zrobi, to nie otrzyma w przyszłym roku stanowiska marszałka Sejmu. Jak pani Senyszyn odnosi się do tego szantażu premiera Donalda Tuska i czy uważa pani, że pan Czarzasty zrezygnuje z kandydatki Lewicy? Zamroziło.
Te jego takie rubaszne dowcipy, komentarze to są po prostu niegodne nawet stanowiska wicemarszałka. Także gdyby rzeczywiście nie został tym marszałkiem, to uważam, że to bardzo dobre posunięcie. Natomiast no, akurat myślę, że pani Biejat będzie miała wynik no, słaby, w taki jak ma no, powiedzmy 3-4% w porywach. W związku z tym nie stanowi żadnego zagrożenia. W drugiej turze poprze Trzaskowskiego. Ale gdyby, mówię, jej kandydatura miała mieć taki skutek, to tylko bym temu przyklasnęła.
No pani tak mówi, jakby druga tura była oczywista. W tym tempie zyskiwania popularności przez pana Nawrockiego druga tura wcale nie jest tak oczywista, jak była jeszcze powiedzmy miesiąc temu.
Znaczy uważam, że przy tylu kandydatach jest, druga tura będzie, dlatego że i Konfederacja weźmie swoje, i Hołownia weźmie swoje, no Lewica Czarzastego weźmie ileś tam, jeszcze będzie paru jakichś nieznaczących kandydatów, te głosy się nieco rozbiją, także myślę, że jednak szansa na pierwszą turę jest znikoma, znaczy na wygraną w pierwszej turze.
Czy pani... Jeszcze chciałem o tym, co się wydarzyło, bo mamy oświadczenie prokuratury. Marcin, zdążymy? Ile ma to oświadczenie? W sprawie nalotu na klasztor Dominikanów w Lublinie oświadczenie prokuratury.
W dniu 18 grudnia 2024 roku do Prokuratury Krajowej wpłynęła informacja, iż poszukiwany Marcin Romanowski przebywa w klasztorze świętego Stanisława Ojców Dominikanów w Lublinie. Z informacji tej wynikało, iż podejrzany miał być widziany w tym klasztorze w ubiegłą niedzielę. Informacja dotyczyła konkretnej celi, w której miał przebywać Marcin Romanowski oraz zawierała opis zmian w jego wyglądzie. Prokurator uznał, że powyższa informacja uzasadnia przypuszczenie w rozumieniu artykułu 219 paragraf 1 KPK, że Marcin Romanowski może znajdować się we wskazanych pomieszczeniach Dlatego też wydał postanowienie o zatrzymaniu podejrzanego i przeszukaniu pomieszczeń mieszkalnych i gospodarczych powyższego klasztoru. W momencie wydania powyższego postanowienia prokurator nie miał pewności co do miejsca przebywania podejrzanego, dlatego też kontynuował czynności poszukiwawcze. Wykonywanie postanowienia powierzono funkcjonariuszom Komendy Stołecznej Policji. W postanowieniu ani w żadnym innym piśmie nie konkretyzowano sposobu ani środków, jakie mają być użyte do realizacji czynności.
Czy pani wierzy w tę wersję prokuratury? Przypomnę, że w tym czasie już pan Romanowski był na Węgrzech. Najprawdopodobniej państwo polskie o tym wiedziało. Czy to jest piłowanie katolików po prostu?
Nie, uważam, że klasztor jest takim samym miejscem, w którym można przeprowadzić czynności związane z postępowaniem prokuratorskim. I to znaczy, no nie ma świętych krów. W związku z tym, jeżeli było takie podejrzenie, że się tam ukrywa, zresztą z tego, co z oficjalnego oświadczenia klasztoru wynika, że 1,5 godziny trwało przeszukanie, że miejsca kultu nie zostały objęte tym przeszukaniem, że wszystko odbyło się, że tak powiem, zgodnie z prawem i godnie. Także tutaj akurat nie ma co do tego, z tego co czytałam.
Właśnie nie, no przeor klasztoru ma zastrzeżenia co do samej formy i decyzji o tym, żeby siły mundurowe i policja w kominiarkach tam wtargnęła.
No co do samej decyzji, no ale jeżeli, powiedzmy sobie szczerze,
Wie pani, a do ambasady ma prawo wejść policja na wniosek prokuratury?
jeżeli prezydent Duda ukrywał przestępców z wyrokami prawomocnymi, no to wcale się nie dziwię podejrzeniu, że klasztor mógł ukrywać podejrzanych.
Mamy konkordat. Proszę pani, poseł Kuźmiuk. Poseł Kuźmiuk, tłumaczenie prokuratury, że pan Romanowski... Tłumaczenie prokuratury, że pan Romanowski ukrywa się w celi i się przebrał, ma brodę i wąsy i udaje świętego Mikołaja, no to jest naprawdę policzek dla polskich organów ścigania.
Tak, to prawda. No przede wszystkim złamano konkordat. Na tego rodzaju akcje potrzebna jest zgoda przynajmniej biskupa miejsca. Nie było takiej zgody.
No my wiemy, jak biskupi ukrywają pedofilów, więc pewnie by się nie zgodzili.
Nie było takiej zgody, więc złamano umowę międzynarodową, czyli konkordat. I po drugie, no panie redaktorze, ta decyzja była zupełnie absurdalna. Jednocześnie wydano postanowienie o przeszukaniu w tym klasztorze i jednocześnie wydano europejski nakaz aresztowania. Więc no jeżeli wydaje się europejski nakaz aresztowania, no to oznacza, że podejrzany przebywa poza granicami Polski.
Nie, Polska też jest w Unii Europejskiej.
Nie, no bardzo przepraszam.
No ale mamy list gończy w Polsce.
List gończy w Polsce. W związku z tym to jest absurd. No i kolejny absurd. No to wywiadu udzielił szef policji, który wyraźnie mówił, że 18 Policja, która poszukiwała Romanowskiego, posła Romanowskiego w kraju, poinformowała prokuraturę, że przebywa za granicą, najprawdopodobniej na Węgrzech. W związku z tym nie ulega dla mnie wątpliwości, że tą akcją sprawdzono, jak zareaguje Kościół na rzeczywiście tego rodzaju decyzje polskich organów ścigania.
No i niestety, szanowni państwo, kończąc, ja osobiście mam żal do duchownych, że nie stawili czynnego oporu, że wpuścili organy ścigania do siedziby. To jednak Kościół jest przykładem, Kościół powinien pokazywać wolę i ducha walki i pokazywać taki przykład narodowi polskiemu, a nie rozkładać ręce i wpuszczać bodnarowców do klasztoru.
Ale walki z przestępcami to nie przestępcami.
Także niech duchowieństwo też sobie weźmie to do serca. Joanna Senyszyn, Zbigniew Kuźmiuk, Miłosz Kłeczek. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Niedziela po godzinie 9 w niedzielę.
Dobrego wieczoru.
Wysokie napięcie, polityczne podsumowanie tygodnia. Zapraszam.